Zduńska Wola ma szczęście do jubileuszy, w tamtym roku dziesiąta, w tym roku piętnasta. To teraz poproszę o takie oficjalne przekazanie berła wtopowego do Zduńskiej Woli, do naszego tutaj ośrodka, do naszej władzy na te cztery dni.
Jak zobaczyłem tą nogę, to mówię, słuchajcie, to może być takie berło w ogóle i, i od tej pory otwieramy tym, tym berłem, tą nogą wtopy i przekazuję na czas wtopy wtedy e, po kolei.
Tak, po kolei.
Brawa, kochani, słuchajcie.
Dostałam do rąk po raz trzeci. Oby, oby, oby jeszcze kolejne razy się zdarzyły. Proszę.
Ja po raz pierwszy. Witam wszystkich serdecznie w Zduńskowolskim Centrum Integracji Ratusz. Cieszymy się, że e, jesteście u nas i no, bawcie się dobrze.
Gratuluję festiwalu, trzymam kciuki za wszystkich uczestników. Miło mi było Państwa poznać.
Skoro trzy wtopy na piętnaście, które do tej pory się odbyły, są w Zduńskiej Woli, to znaczy, że Zduńska Wola jest najbardziej wtopowym teatralnym miastem w Polsce. Jest do tego klimat, o tym chyba nie muszę was, nikogo z was przekonywać. Mamy od kilku lat fajną scenę i oby takich imprez jak wasza było jak najwięcej. Nie konkurujecie ze sobą, natomiast z miłości do teatru spędzacie na próbach na pewno wiele, wiele godzin.
Chciałbym powiedzieć na wstępie, że dziękujemy bardzo organizatorom za to, że zaprosili Liceum Plastyczne do tak ważnego wydarzenia w Zduńskiej Woli, jakim jest WTOOPA. Jest to szkoła z wrażliwą młodzieżą i być może oni swoją umiejętnością patrzenia na świat przez obiektyw świetnie to zdokumentują i będzie z tego naprawdę dobry materiał. Także dziękujemy, zrobimy co możemy, żeby po prostu uwiecznić te wydarzenia, które się niedługo odbędą na tej scenie. Dziękuję.